Widzowie, patrzcie, co jest tutaj. Wy to widzicie? Widzicie to, co ja? I serio, mam taki uśmiech na twarzy, jak ja się tepam w losowe. Muzyki nie słychać, spokojnie, jeszcze nie ma muzyki. Zobaczcie to, zobaczcie to. Wy sobie wyobrażacie sobie, żeby trzcina była na anarchii? Rozumiecie, że możecie wbić i zebrać trzcinę, kwiatka, wykopać węgiel. No, serio, to jest tak mega, zobaczcie, dynie są, ej, nie wiem, nie wiem jak to opisać, nie? Ja się cieszę, nie wiem jak wy, będzie przyjemniejsza klepa, będzie można dużo więcej rzeczy zbudować, będziecie mogli budować jakieś też, nie wiem, zamki, jakieś fajne domki, jakieś rzeczy do oceny, będziemy mogli to oceniać. Zobaczcie, patrzcie, wy to, wy to widzicie? Ja gdzie nieraz lecę, to się mapa renderuje. Teraz jestem minus sto pięćdziesiąt k na minus sto czterdzieści, wyobrażacie sobie to? Fajnie, no fajnie i to jak? Zobaczcie, zobaczcie jak to w ogóle wygląda, nie? Patrzcie, możecie sobie normalnie kopać i zarabiać. Tylko, o, patrzcie, ja mapę renderuję, widzicie? Ja dopiero zrenderowałem mapę, jeszcze nikogo tu nie było. Jeszcze nikogo tu nie było. Dodany kryst... Patrz, o, ej, zmienił się! Zmienił się, czekajcie. Fajerwerek wezmę, ej! Czekaj! Da się kopać? Nie da się kopać. Ej, end normalnie inaczej wygląda. No, ej, wy... no, trochę inaczej wygląda. Miecz jest nowy, tak, zaraz też wam pokażę nowy miecz. Ej, no ładnie wygląda, fajnie, fajnie. A z tamtej strony też coś jest? Czy tylko z jednej? Ej, w sumie spoko, spoko. Hmm. Ej, nie no, mi się podoba, nie wiem jak wam. Fajny update, a tu coś jeszcze jest. Pa, jest domek, do którego można wejść. Jeśli do po lewo jest ustawka jeden versus jeden. Serio jest ustawka jeden versus jeden? Gdzie? Dobra, później to zobaczymy, nie? Jeden toria w marcu, chłopaki raczej. La, lata mi zwiedzam na razie. Łapeczka w górę każdy. Ej, każdy łapeczka w górę. Mocne, no mega mocne. Zobacz, ziomki se tu wysadzają. Spoko strasznie. Tu coś jeszcze dalej jest. Nie, tu nic tak dalej nie ma. Ej, ale fajnie to wygląda. Jakaś łódka. Nie no, git to wygląda. Dobra, to co, Nether teraz? Tak mniej więcej tutaj przylecieliśmy. Nether chyba teraz, chłopaki. I w ogóle nikt nie bierze udziału w topce, a topka jest mega, nie? Najlepszy update. A co mówiłem ostatnio? Co mówiłem ostatnio, chłopaki? Było się słuchać, było się słuchać. Mówiłem zbierać itemy, mówiłem zbierać itemy już trzy tygodnie temu. Mówiłem? Mówiłem? Chować. Eee, tu też się zmieniło. I ładnie to wygląda. Też się zmieniło. Ej, plus, plus bardzo tutaj. Ale tu też się zmieniło, ładnie to wygląda. A jest ta świątynia? Zobaczymy, czy jest ta świątynia. Hmm. Pokaż drop z widera. Czekajcie, zaraz, zaraz, no ja tu dopiero też zwiedzam. Ja specjalnie, chłopaki, nie zwiedzałem Netheru, Endu, żeby oddać taką, wiecie, prawdziwą reakcję. Nie no, ej, ładnie, a gdzie jest świątynia? Halo? Nie, no ale to, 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 to tutaj chyba, nie wiem, pan Wiesio z blok ekipy był. Jak to wygląda? Przepraszam bardzo, jak to wygląda? No nie no. Ty.
Ktoś się nie pomylił? Jak to wygląda w ogóle? To? No nie, no to, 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 to zmiany, to, to, to fuszerka totalna. To, to, to do zmiany, no kto, kto to wysetował? <laughs> Zobacz to, tu wszędzie ładnie, <laughs> a tu taka fuszera odwalona. Z- zostawcie łapeczkę w górę, chłopaki. Wam cały czas coś pokazuję, zrobimy zaraz losowanko seta. Pamiętajcie, że lasta ma... To jest skrzynia... Skrzynia z petami, ty. Ej, chłopaki, bo tu się coś wam pomyliło. Tu powinna być piekielna skrzynia. Halo. <laughs> Admin. To nie tak powinno chyba wyglądać. Nie, no tutaj... Tutaj to jak nic to pan Wiesio z ekipy to wszystko budował. <laughs> Zamiast skrzynki piekielnej jest epicka rzadka z petami anarchiczna, nie? W sensie update'cie dziesięć na dziesięć. Czekajcie, typamy się i jesteśmy na kordach. Minus dwadzieścia ka, rozumiecie wy to? Patrzcie to, no normalnie ja nie mogę w to uwierzyć, co ja widzę, nie? Wiem, wiem, Voxis, potem popiszemy. Yy, siema, siema, Szaszyk. Ej, to, to jest hit, nie? Jak ja patrzę, też mi się buzia śmieje, nie? Zobacz, jak to ładnie wszystko wygląda. To jest tak mega. Ej, świątynię możemy w sumie poszukać. Hmm. A normalnie ja latam, ja latam i ja się czuję jak na survivalu, nie? Mapę renderuję. I w ogóle w osiem minut streama. Zobacz to. No i mamy, mamy. Szukamy. Czekajcie. Hmm. Gdzie to jest? To tu jest? Powinny być brodawki chyba, nie? Gdzie są brodawki? Powinny być brodawki chyba, chłopaki, co? Ej, spawner blazów! A spawner blazów nie powinien być usunięty? Ej, ja to sobie farmię blazy, nie? Na razie. Ja to sobie farmię blazy, chłopaki. Spawner blazów to chyba były usunięte, nie było ich. One później mogą być usunięte. Ja to sobie farmię... Yy, L T Gro, będziesz mógł mnie tepnąć tam jak chcesz. Slash sklep. Czekajcie, looting se kupię. Miecze. Ciekawe, czy to się respi. Zaraz zobaczymy. Looting se kupię. Jakiś looting. Tu chyba coś było, nie. Serio lootingu nie ma? Typowo, typowo, nie. Oczywiście lootingu nie będzie. Czemu tu nie ma lootingu w ogóle? No pa, każdy miecz jest bez lootingu. A tu było. Za sześć ka, no dobra. Przybule trochę. Zobaczymy, czy to się w ogóle zrespi, chłopaki. Schowajmy na razie Grincha, niepotrzebne. Zobaczymy, czy to się zrespi. Myślicie, że to się zrespi? Bo one się niby nie respiły, nie? Ale zobaczymy. Nie wiem, że coś podrożało. O, dobra, jest bastion. To taki jakiś mały bastion. Nie ma tu tych stworków chyba nawet. Gdzie są te stworki? A tu nie powinno być tych stworków takich? To jest bastion? Na pewno to jest bastion, mordo? To chyba coś nie tak. Tu powinny być te stworki. No ale coś tu jest, jakieś magma creamy. Jakieś gówna tu są w sumie. Co to jest? Ja to chcę. Ej, to nie jest drogę? Co to jest to?
A tu są te stworki. Czekajcie. Zobaczymy, co one dają. Czy one coś dają? Gdzie one są? Tu. Ty. Tam jest złoto w ogóle. Te stworki są bardziej u góry, czy gdzie? O, tu jest ten... No, co mnie bijesz, bru... E, gruby. E, weź se poczekaj. Nie, mo nie możesz w kolejce... E, ty też se poczekaj. Też se poczekaj. Proszę się tu nie wpierdzielać. Set, piszcie set, subik, like, dzwon musi być. To się kręcisz, to się doczekać nie możesz. Zara, zara. Teraz dostaniesz złoto. Stworki? Nie wiem, jak to się nazywa, taki stworek jak dla mnie, zobacz. Zobacz, jak on wygląda. Set, piszcie set. Dobra, to tak. Weźmiemy trochę złota. To wyrzucimy. No. No, no. Poczęstuj się, wymień się. Ty. A co ty taki nie do wymiany jesteś? No poczęstujcie się. A czemu oni się nie chcą częstować? Co to moje gorsze, czy co? To są pigliny? A co to? To moje jest gorsze, czy co? Że oni się nie chcą poczęstować? Czemu on mi tego nie wymienia? Halo, raz, raz! W trybie natychmiastowym! Pa. Rzuć koronę pod siebie? Nie, nie nabiorę się. Pa. No to ładnie, nie? No to dawajcie, jak nie chcecie, to, to ja to zabieram. Rekwiruję. Rekwiruję swoje złoto. To od Mace'a, co prawda, to prawda. I tu pierwszy raz w życiu jestem. Można stąd zabrać coś dobrego? Chyba nie. Można znaleźć coś dobrego, chłopaki? Hmm. O! Emerald z tego wypadł. I co tu jest to coś? Co to jest te jakieś potery? Co to jest, chłopaki? Ja sobie szalker na takie itemy przygotuję. Ja sobie kupię szalker. Shulker. Najniższy. A, najtańszy szalker tyle, dobra, to sobie wezmę z Ender Chesta jakiś. Mam jakiś pusty? Dobra, mam. Szalker pusty jak głowa Raxena. Raxen, nie obrażaj się. Dobra, szalker jest. To zbierzmy. Hmm, co tak rano trąbeczka, żeby wam pokazać update, chłopaki. Żeby wam pokazać update, wiadomo. Ty, a to co to? O nie, nic. Tego się nie da rozkopać? Yy, w Netherze, wszędzie, wszędzie. Nawet end jest trochę inny. Ty, to jest... O, woda się normalnie wylała! Dynamit! Pa! Dynamit za free! Halo, dawaj ten dynamit! Pa, dynamit za darmo! Za darmo to bierzemy.
A, za darmo dynamit. Czekajcie, to wszystko trzeba pochować na razie, co nam niepotrzebne. To... To, to w sumie... Dynamit za darmo, czajcie? Pokajęt na spokojnie, wszystko pokażę. dwieście łapek w ogóle będzie losowanie seta i nikt nie wysadza do lasta. Na... Wiesz, każdy tak może zrobić. O, złoto znalazłem. Aż niemożliwe, dobra. Ej, kopiemy? Ej, może coś jeszcze znajdziemy. Ej, kopiemy się gdzieś? Zobaczymy, co znajdziemy. O, normalnie... X-ray, X-ray! Zoba! Prost na diamenty! Maciek, Peter, Dexy, Sagi, nie banujcie! Zdejmuję już okularki, zdejmuję. Proszę mnie nie banować, to tak przypadkowo mi się założyło te okulary. No tak proszę, no chłopaki, nie banujcie, bez bana na serwerze. No, diamenciki, nie? Zawsze, zawsze miałem X-raya w okularach. Ha! Zoba! Chcesz takiego X-raya, to zostaw suba i łapkę. A świeża wioska normalnie, nie? Ej, co to są za bloki? No to biorę. Może drogę być. O! Jest, jest i ten! Zoba! Jest i wielbłąd! Wielbłąd na anarchii! Ty, dawaj, ja jadę na tobie. Podnoś się, ty. Raz, raz. Trymiga do góry. No podnoś dupsko, co to jest w ogóle, ty? Czemu on nie... Czemu on nie jedzie? O, o, no ta, o, tak, tak, bardzo dobrze. No. Czemu się rajd ładuje? O kurna, rajd się załadował. Wiecie, to też rekwiruję. No z tobą na tobie to nie wstanie, też tak myślałem, Nancio, nie? Chociaż ostatnio schudłem. Z osiemdziesięciu do siedemdziesięciu siedem. Yy. No to już chyba nic ciekawego nie będzie, tylko rajd będzie przez przypadek. Jest? Nie. Noxy... On... Nie, no wywaliłem obsydian chyba. I minuta! Nocny dominator, laścik twój. Nie lata za stówę, macie tak free topę, że to jest hit, nie? Chłopaki już tutaj trapa zbudowali. Ej, on odleciał na L C, czy mi się wydaje? Ziom odleciał na L C przecież. Ej, tamten ziom odleciał na L C, jak nic. Tak mi się wydaje, chłopaki. Oj, hydra muszę sobie wziąć. Zasalnęłem. Podał to już mu zaraz daję seciora. I czterdzieści sekund do końca lasta, chłopaki. O, tu już baza zbudowana. No i to ja rozumiem, nie? To ja rozumiem. Stawili, jest sześćset osób ponad, więc dalibyście radę. Ale trap! Mocny trap, chłopaki, nie? Mocny trap. Tutaj od zioma. Bardzo mocny trap. Mocny trapik. Hmm. I dzięki bardzo za trójeczki. No i kaszti. Dzięki. Później będziecie mieli droższe topi na pewno. Oj, nielegal. Typowo, typowo już się zaczęło.
Rozwalamy to. Elo mordeczko, jak tam nielegal trapik? Spoko chyba się trapuje, co? On jeszcze na starej mapie ziom jest. No przecież i tak zginiesz, czubku. Czub będzie uciekał. I tak po pierwsze mam bana za cheaty. I za nielegala. No to gazet literacki. Mm. G V, no jak będzie pięćset łapek, to możemy losować się ma Kalix. I macie free... Mm. Póki ludzie się nie porientowali, ile L K kosztuje, to ja bym bra... Ja bym radził brać udział. Kurwa, jakiś śmietnik. Jeszcze mi blokował. I go banuję, robię sobie screena i go banuję. Za to, że mi tak blokował. Bo nie można. Dzięki bardzo, Wilk. L K twoja. Nikt po tobie nie wysłał i trzydzieści sekund jest. Mówiłem, trójka bardzo mało czasu dodaje. Też moją bazę. Jak będziecie budowali jakiś ładny, to zaczniemy oceniać. No ale teraz to nie mogło się nic ładnego zbudować, jak dopiero update wszedł. I dwadzieścia jeden sekund, Wilk chyba twoje. Pamiętaj, sześć sekund i prawie był koniec. I co robi? No tak, jeszcze mnie sknokał tu. Ziomkowi nic nie zabieram, o co tu dzisiaj chodzi? Pa, ziomkom nic nie zabieram, nie, to jest jakieś chore, kurwa, w ogóle. Co tu się dzisiaj dzieje? Ile tu jest ziomków w ogóle? Dzięki bardzo, trójeczki. Ile tu jest ziomków? Po ile oni H P w ogóle mają? Ja nic, nic im nie zabieram, chłopaki, patrzcie to. A, była weaknessa, dobra. Te czubki rzuciły mi weaknessa. Dzięki bardzo. Już pewnie padłem. A jeszcze to mam, no przecież... Kurwa, nie wytrzymam, co tu się dzieje w ogóle? Pożygam się. Co oni robią, nie? Co wy robicie? Jak wygracie? Tak, odbuduj se tego trapa. Czubku. Skąd te czubki się wzięły? Jaka ekipa? No i weaknessy mi cały czas rzucają. Dzięki za trójeczki. Dobra, jeden pad oddał w pysku. No tak, knokaj, knokaj, no już, już. Już se poknokałeś? Wszy- wszyscy w pysku zaraz oddadzą. Ale mnie wkurzają, nie? Te ziomki. No tak, skocz do trapa, gdzie za to jest ban, nie? Skoczył perfidnie i to było widać, a teraz jeszcze chcę wyjść, nie? Teraz jeszcze chcę wyjść. Dobra perła. Ten to w pysku już odda, już wam mówię. Gratulacje. No tak, dobra, ej, pożyga, pożygam się, co tu się dzieje, nie? Cały czas muszę mleko pić. dziesięć sekund do końca lasta. Jak oni grają w ogóle, śmietniki? No Boże. Nie no, pożygam się, serio. czternaście sekund, gdyby nie ziomek, to już by był koniec.
Dobra, już mam ich. dwadzieścia sekund. Mało, mało trójeczka dodaje chłopaki bardzo. Polecam. Polecam, trójka bardzo mało dodaje. A L K dużo kosztuje. Dobra, mam ich, mam. No i dobra, no i... Nie da się normalnie pobić, nie? trzydzieści kawi tak już poszło wywalone, jak wszystkich pozabijam, nie? Grał jak śmietniki. Gdzie ta woda jest? Yy, nie wiem, zobaczę. Dzięki, Dukaczka. sześć sekund, macie serio mocno free lasta. Last bardzo mało czasu dodaje. Top jeden też jest mocno free. Skończy się kiedyś ta tarcza, śmieciu? No tak, jeszcze seweba postaw! Jeszcze nie mogę tego. No tak, postaw seweba, no graj jak śmieć typowy, jeszcze hitaj przez tarczę. I zlogał, nie? I za to też jest ban, za zloganie specjalnie, że mnie dostał kasy, więc gratulacje. Ja dzisiaj tyle osób na bana wwalę, bo te ziomki grają jak takie śmietniki typowe. Przyszli sobie dzisiaj na serwer na powiększenie mapy. Gratulacje, chłopaki. Sety też dużo warte, chłopaki. Tak se stąd wyjdę, patrz mordo, patrz. I tak cię skilluję, wywalony mam w tej itemy, nie? I tak oddasz w pysku, śmieciu. Tak oddasz w pysku, no knokaj, knokaj, w ogóle się nie wywalisz, nie? I oddajesz też w pysku, nie płacz. Mordeczko, to ty płaczesz, jak musisz rano do przedszkola wstać, nie? O piątej. I wszyscy oddali. No elegancko. Kto chce te itemy, to na I G piszcie. Jeszcze oni mają tego stworka, jeszcze tego stworka im też zabiję, żeby go nie mieli. Tego stworka też im trzeba zabić, bo przez tego stworka to się nic nie da kopać. O, ktoś wjechał na top jeden, Maciuś wyczuł okazję. Dobra, napiszcie do mnie na Instagramie, Selat wyśle linka, a ja kogoś tutaj tepnę. Kto napisze do mnie na Instagramie po itemy, dawaj.